Ten młody człowiek na zdjęciu nie wie, że wiele lat później zostanie okrzyknięty ojcem informatyki i jednym z najwybitniejszych umysłów dwudziestego wieku. Nie wie także, że jego koncepcja urządzenia do wykonywania algorytmów stanie się inspiracją do zaprojektowania gry planszowej. Oto Alan Turing, brytyjski matematyk i kryptoanalityk, twórca tak zwanej maszyny Turinga. Taki sam tytuł nosi gra, w której będziecie musieli wykazać się zmysłem dedukcji. Jak korzystać z komputera bez prądu, aby rozszyfrować tajemniczy kod? Jak odczytywać wskazówki? I gdzie znaleźć więcej zagadek? Ja jestem Sydonia i w tym materiale odpowiem na te pytania. Pudełko Turing Machine jest dosyć charakterystyczne, można powiedzieć nietypowe, dlatego że literki składające się na tytuł gry zostały w tym pudełku, w tym kartonie tak powycinane, podziurkowane. Oczywiście nie jest to błąd fabryczny, zostało to przygotowane celowo, aby nawiązać do kart perforowanych, czyli do nośnika danych używanego w informatyce. Mamy zarówno tytuł tak podziurkowany, jak i mniejsze i większe dziury zrobione po bokach. Z tego też powodu oryginalny tytuł gry nie został przetłumaczony na język polski, bo trudno byłoby to produkcyjnie polskiemu wydawnictwu, czyli Lucky Duck Games, zorganizować, żeby jednak zachować ten podziurkowany charakter. Dopisano po prostu na dole, że jest to edycja polska, no i nie ma żadnych wątpliwości. Samo pudełko to jest średniej wielkości kwadrat. Dla porównania pokażę Wam pudełko gry Skymine z tego samego wydawnictwa, które ma wielkość około trzydzieści na trzydzieści centymetrów. Turing Machine jest nieco mniejsze i nieco węższe. Z informacji pudełkowych gra przeznaczona jest dla od jednego do czterech graczy, wiek czternaście plus i czas rozgrywki to jest dwadzieścia minut. To, co zielone widzicie tutaj pod spodem, pod tym właśnie podziurkowanym napisem, to jest instrukcja. Ona sama w sobie ma osiem stron, więc nie jest długa. Zawiera spis kart, zawiera dwadzieścia pierwszych zadań, no i oczywiście wszystkie zasady rozgrywki. Mamy tutaj notesik, bo każdy gracz będzie notował to, co będzie dedukował. Mamy płytkę naszej tytułowej maszyny Turinga. Mamy karty perforowane, mamy karty weryfikacji, karty kryteriów. No i taki tekturowy pojemniczek, który trzeba sobie na początku złożyć, a później już możemy go trzymać w pudełku, nie trzeba go za każdym razem rozkładać. No to teraz Wam wytłumaczę, na czym polega to rozkminianie kodów w maszynie Turinga. To jest płytka naszej tytułowej maszyny, czyli taka sztuczna inteligencja z politerowanymi wokół weryfikatorami. Zawsze w rozgrywce używamy cztery, pięć albo wszystkie sześć weryfikatorów, w zależności od wybranego poziomu trudności. Tę płytkę kładziecie na środek stołu i zostawiacie trochę miejsca wokół, bo będziemy jeszcze do niej przyporządkowywać karty. W tekturowym pojemniczku należy umieścić wszystkie karty perforowane. Z boku jest informacja, które wartości w jakiej przegródce, a z przodu w jakiej kolejności muszą być poukładane kolory. Wystarczy sobie te karty wziąć, posortować numerami i powsadzać do przegródek.
Po włożeniu kładziecie to gdzieś z boku. Każdy gracz dostaje jedną kartkę z notesika i kładzie ją za swoją zasłonką, która stanowi jednocześnie pomoc gracza. Musimy jeszcze sobie zorganizować jakiś ołówek albo długopis, po prostu coś do pisania, bo w pudełku tego nie ma. I teraz możemy dokonać wyboru zadania, które będziemy rozwiązywać, więc wracamy do początku, do naszej maszyny, bo musimy rozłożyć wokół niej karty. W instrukcji znajdziecie dwadzieścia zagadek razem z rozwiązaniami. Odpowiedzi tutaj przykryłam, żeby nie zepsuć Wam zabawy. I te dwadzieścia powiecie, że to jest bardzo mało. Oczywiście, to jest dopiero wstęp do tego, co czeka na Was na specjalnej stronie internetowej, ale to pokażę nieco później. Te zagadki, które są w instrukcji, zostały posortowane według stopnia trudności i każda z nich zawiera informacje o tym, jakie karty należy przygotować. Mamy tutaj informacje, które weryfikatory z naszej maszyny będą wykorzystywane w tej zagadce oraz jakie karty musimy przy nich położyć. Druga kolumna dotyczy kart kryteriów. One są ponumerowane zarówno na dole, jak i na rewersie i musimy te cztery karty o wskazanych wartościach z tej talii wyciągnąć. Analogicznie ostatnia kolumna nam pokazuje, które karty musimy wyjąć z tej pokaźnej talii kart weryfikacji. Karty są ponumerowane na krawędziach w czterech różnych kolorach, więc trzeba również zwrócić uwagę, jakiego koloru musi być to wartość. Tak wygląda rozłożona maszyna razem z kartami na podstawie pierwszej zagadki z instrukcji. Karty kryteriów zawsze leżą odsłonięte, natomiast karty weryfikacji zawsze zakryte. Można jeszcze wykorzystać marker, żeby na kartach weryfikacji zaznaczyć, przy którym weryfikatorze, czyli przy której literce leżą, tak żebyśmy pamiętali, kiedy będziemy te karty weryfikacji podnosić. Każda zagadka ma tylko jedno poprawne rozwiązanie, które przybiera formę trzycyfrowego kodu. Rywalizujecie, kto jak najszybciej odgadnie, jakie liczby ukryły się kolejno pod niebieskim trójkątem, żółtym kwadratem i fioletowym kółkiem. Wskazówek analogowo udziela maszyna, ale nie są to bezpośrednio podawane wyniki, a odpowiedzi tak lub nie, które trzeba odpowiednio zinterpretować. Musimy wykluczyć nieprawidłowe opcje i ustalić, która kombinacja cyfr jako jedyna pasuje do wskazówek. Rozgrywka jest symultaniczna, to znaczy czynności w rundzie wykonujecie jednocześnie, bez podziału na tury graczy. Kolejność jest następująca. Przygotowanie propozycji, zadanie pytania, wyciągnięcie wniosków. Pierwszym krokiem jest przygotowanie propozycji, czyli kombinacji trzech cyfr, które będziemy chcieli sprawdzać. Każdy to robi samodzielnie, dobierając karty perforowane z pojemnika i nakładając je na siebie. Jedyny wymóg jest taki, że każda karta używana musi być innego koloru. Wartości mogą się powtarzać. Jeżeli jakiejś cyfry nie ma aktualnie dostępnej, ponieważ inny gracz jej używa, musimy poczekać, aż ją odłoży. Kiedy tę kartę na siebie nakładamy, to kolejność nie ma znaczenia, ponieważ efekt zawsze będzie taki sam, mianowicie po nałożeniu trzech kart powstanie tylko i wyłącznie jedna dziurka. Tutaj będziemy pod spodem zaraz kłaść kartę weryfikacji. Kiedy mamy już taki kod do sprawdzenia przygotowany, musimy sobie jeszcze go odnotować na naszej kartce. Krok drugi to zadawanie pytań, ale nie w dosłowny sposób. W tym momencie możemy sprawdzić maksymalnie trzy karty weryfikacji z tych wyłożonych, czyli zadać trzy pytania. Można oczywiście mniej, a nawet i warto tak kombinować, ponieważ na koniec gry w przypadku remisu ma znaczenie, w ilu ruchach zgadliśmy kod. Po wzięciu wybranej przez nas karty weryfikacji odwracamy ją i podkładamy pod przygotowaną wcześniej propozycję, tak żeby wcięcia tutaj na rogach się zgadzały. Po co to robimy? Aby uzyskać informację, jak nasze cyfry odnoszą się do konkretnego kryterium, czyli do treści karty, która leżała właśnie przy tej karcie weryfikacji. W okienku pojawi się albo zielony ptaszek, czyli test zdany, albo czerwony krzyżyk, czyli test niezdany. Tę informację notujemy sobie na naszym notesiku, czyli w moim przykładzie przy weryfikatorze C mam odpowiedź, że jest to ptaszek. Następnie odkładamy tę kartę. Odpowiedzi maszyny nie powiedzą nam wprost, że zaproponowana przez nas liczba jest poprawna. I w tym cała zabawa, aby wiedzieć, jak to wydedukować, jak wyciągnąć wnioski. Zobaczcie to na kilku przykładach. Kart kryteriów jest niemal pięćdziesiąt. Każda unikalna, każda badająca inne, powiedzmy, cechy poszukiwanych liczb. Niektóre karty dają informacje o stosunku wielkości między jednym a drugim kolorem albo pomiędzy wszystkimi kolorami. Jak to odczytujemy? Tutaj mam przykładową propozycję dwa, cztery, trzy i chciałabym zbadać cyfrę niebieską w porównaniu do żółtej. Jeżeli przypisana do tej karty kryterium karta weryfikacji po włożeniu wskaże sukces, czyli ten zielony ptaszek, to wcale nie oznacza, że niebieską wartością będzie dwójka, a żółtą będzie czwórka, tylko musimy spojrzeć na badaną kartę kryterium i wybrać opcję, która zgadza się z naszym tutaj wynikiem otrzymanym w okienku oraz zaproponowanymi wartościami. Więc na tej podstawie wiem na pewno, że niebieska wartość będzie mniejsza od żółtej, bo taka jest moja propozycja, że dałam niebieską mniejszą od żółtej i to się zgadza. A to, czy to będzie dwójka i czwórka, no to musimy dalej zbadać, bo tak naprawdę pasowałaby tutaj też opcja, że to jest jedynka i piątka, czy na przykład trójka i czwórka, trójka i piątka i tak dalej. Ale wiem na pewno, że niebieska cyferka będzie mniejsza od żółtej.
Jeżeli natomiast badałabym kartę taką, która ym, sprawdza, weryfikuje, którego koloru cyfra jest większa od pozostałych i wynikiem byłby X, czyli test jest niezdany, to w tym momencie na podstawie tej karty i tej odpowiedzi wiem, że żółta wartość na pewno nie jest większa od pozostałych, bo taki dałam przykład, a został on negatywnie przez maszynę odebrany, odpowiedziany, więc na pewno i odpowiedzią prawidłową będzie któraś z tych dwóch pozostałych. Są karty, które pozwalają zweryfikować parzystość i nieparzystość naszego kodu, albo konkretnego koloru, albo ogólnie na przykład stosunku parzystych i nieparzystych. Na tym przykładzie mamy zapytanie o kolor konkretnie żółty. Jeżeli dałam w propozycji czwórkę, czyli wartość parzystą i odpowiedzią maszyny będzie sukces, czyli ten zielony ptaszek, to znaczy, że żółta wartość na pewno będzie parzysta. No to teraz jest tylko kwestia, czy to będzie dwójka, czy czwórka, to musimy jeszcze dokładnie zbadać. Jeżeli tutaj byłby X na podstawie tego mojego kodu, no to znaczy, że na pewno żółty jest nieparzysty, czyli jedynka, trójka albo piątka. Jeżeli chodzi o tę kartę, która bada nam stosunek parzystych do nieparzystych, jeżeli na moim przykładzie dwa, cztery, trzy byłby sukces, to oznacza, że parzystych jest na pewno więcej niż nieparzystych. Nie mamy informacji, czy to będą dwie parzyste wartości, a może trzy parzyste wartości. To musimy dokładnie zbadać. Jeżeli natomiast byłby X, no to oznacza, że tych parzystych na pewno nie ma więcej niż nieparzystych. Jak mówiłam, tych kart kryteriów i ich rodzajów jest o wiele, wiele więcej, a wszystkie zostały opisane dokładnie w instrukcji. Po odczytaniu odpowiedzi od maszyny przenosimy tę informację do konkretnej kolumny i ważne jest, żeby tutaj dokładnie to zaznaczać, ponieważ liczba zaznaczeń to jest liczba zapytań, a to może mieć znaczenie przy rozstrzyganiu remisów. Na tej kartce, którą sobie trzymamy za zasłonką, możemy robić własne notatki, to od nas zależy, co tutaj notujemy. Możemy notować, jakie cyfry wykluczamy, co podejrzewamy. To wszystko ma nam pomóc w znalezieniu prawidłowego kodu. Po fazie wyciągania wniosków następuje koniec rundy i w tym momencie wszyscy gracze jednocześnie wyciągają przed sobą zaciśniętą pięść i na trzy dają albo kciuk w dół, jeżeli nie znają jeszcze prawidłowej odpowiedzi, albo kciuk do góry, jeżeli będą chcieli zgadywać kod. W tym momencie, jeżeli wszyscy dali kciuk w dół, no to przechodzicie do kolejnej rundy, ale jeżeli co najmniej jedna osoba dała kciuk do góry, no to musicie teraz zweryfikować, czy zna prawidłową odpowiedź. Osoba lub osoby, które dały kciuk do góry, zapisują gdzieś na swojej kartce kod, który uważają za prawidłowy, a następnie sprawdzają, czy on jest dobry. Jeżeli graliście na zagadkę, która jest w instrukcji, to odpowiedzi są tam. Jeżeli na zagadkę z aplikacji, to musicie tam kliknąć odpowiedni przycisk z odpowiedziami.
Jeżeli udało Wam się trafić kod, wygrywacie. Jeżeli kilka osób dało prawidłową odpowiedź, to wygrywa ta osoba, która dokonała tego mniejszą liczbą zapytań. Jeżeli natomiast podaliście błędny kod, to odpadacie z rozgrywki, a pozostali gracze grają dalej. Jeżeli wszyscy gracze oprócz jednego odpadną, to ta osoba, która została, automatycznie wygrywa. Oprócz rywalizacji możemy również grać solo albo kooperacyjnie, sprawdzając, czy jesteśmy mądrzejsi od maszyny. Z tyłu instrukcji znajdziecie kod Q R, który przyniesie Was na specjalną stronę, gdzie czekają miliony zagadek. A tak prezentuje się wspomniana strona, czyli turing machine kropka info. Po wejściu na stronę u góry możecie zmienić język strony. Bazowo jest angielski, ale mamy również język polski. I na stronie znajdziecie instrukcje, znajdziecie arkusze do notowania, żeby wydrukować, jeżeli skończą Wam się te znajdujące się w pudełku. Mamy codzienne wyzwania, można własne zagadki tworzyć, ale przede wszystkim, kiedy przejdziecie wszystkie dwadzieścia zagadek z instrukcji, to traficie na stronę, aby odkryć miliony kolejnych łamigłówek. Wystarczy kliknąć zagraj i tutaj ustawić sobie opcję. Mamy rodzaj gry rywalizację albo solo i kooperację. One różnią się między sobą tym, że przy solo i przy kooperacji walczymy, rywalizujemy z maszyną, czyli będziemy sprawdzać, porównywać, w ilu ruchach, w ilu zapytaniach my odgadniemy kod, a w ilu zrobi to maszyna. Mamy trzy tryby: klasyczny, ekstremalny i koszmarny. Ekstremalny oznacza, że przed każdym weryfikatorem znajdują się dwie karty, natomiast koszmarny oznacza, że nie wiemy, które weryfikatory są powiązane z którymi kartami weryfikacji. Mamy trzy stopnie trudności: łatwa, standardowa i trudna, a także wybieramy, ile weryfikatorów będziemy wykorzystywać. Klikamy generuj i wtedy nam pokazuje, jakie karty kryteriów i jakie karty weryfikacji musimy wyjąć z talii i przyporządkować do poszczególnych weryfikatorów. I normalnie gramy zgodnie z zasadami. Kiedy chcemy już odgadywać kod, klikamy zweryfikuj kod. Jeżeli chcemy poznać rozwiązanie, klikamy na rozwiązanie. No i tutaj nie ma żadnej więcej filozofii. Każda zagadka ma swój taki jakby numer porządkowy, więc możemy go również w naszym notesie zapisać, aby pamiętać, którą zagadkę już zagraliśmy. I tutaj jest ich naprawdę cała, cała masa, a społeczność skupiona wokół tej gry wymyśla kolejne zadania, co jest no, świetną sprawą. Można sobie codziennie wchodzić i codziennie jakieś nowe wyzwanie robić.
Jedną partię w Turing Machine pokażę Wam na przykładzie zagadki numer dwa znajdującej się w instrukcji, więc od razu ostrzegam wyczulonych, będzie tutaj spoiler, ponieważ całą tę zagadkę rozwiążę, poznacie, jaka jest odpowiedź. Wszystko już mam tutaj rozłożone, te karty, które zagadka mi mówiła, że mam powykładać. No i tak naprawdę już mogę zacząć od wybrania pierwszego kodu do sprawdzenia. I sobie wezmę cztery, może cztery, dwa, cztery. cztery, dwa, cztery, wybieram karty perforowane, układam kod i sobie tutaj oczywiście wpisuję na mojej kartce, że będę chciała to sprawdzić. I teraz maksymalnie trzy karty weryfikacji mogę użyć, oczywiście każdą z osobna, żeby sprawdzić zgodnie z kartami kryteriów, czy udało mi się tutaj trafić, jakie, jaki jest, jaka jest dalsza wskazówka do rozkminienia kodu. Może sobie zacznę od tego kryterium, które mi mówi, które mi pozwala sprawdzić, ile jest czwórek w kodzie. Więc biorę sobie kartę, przykładam. No i pojawił mi się X, czyli tutaj sobie zaznaczam przy C, zaznaczam sobie X. Co to dla mnie oznacza? Oznacza to, że na pewno nie będzie dwóch czwórek w kodzie, bo ja zaproponowałam dwie czwórki, a okazało się to błędne, więc na pewno ta opcja już jest wykreślona, więc zostaje, że albo będzie brak czwórek, albo jedna czwórka, albo trzy czwórki. Więc już mamy jedną opcję wykluczoną, więc to była jedna karta weryfikacji użyta w tej rundzie. Teraz sobie wezmę kartę tę. Tutaj będziemy sprawdzać cyfrę żółtą w porównaniu do trójki. Nakładam i też mam X-a, czyli przy A sobie zaznaczam X-a. Co to oznacza? Oznacza to, że żółta wartość na pewno nie jest mniejsza niż trzy, bo dałam w przykładzie mniejszą, a na pewno tak, um, tak nie będzie. Czyli będzie żółta będzie albo równa trzy, albo większa niż trzy. Odkładam. I jeszcze jedną kartę weryfikacji mogę użyć. Weźmy sobie tę, która sprawdza, czy cyfra fioletowa jest parzysta, czy nieparzysta. Zbiorę kartę weryfikacji. Podkładam. Ja mojej propozycji dałam wartość parzystą.
I znowu mamy x, czyli przy B sobie damy x. Co to oznacza? Oznacza to, że fioletowa wartość na pewno będzie nieparzysta. Czyli zostanie mi jeden, trzy albo pięć, więc tutaj sobie w sumie przy fioletowych mogę parzyste wykreślić, że na pewno nie będą prawidłową odpowiedzią. I to była de facto jedna runda, czyli trzy zadane pytania. Te karty odkładam z powrotem. Teraz muszę zadecydować, czy odgaduję kod, czy uważam, że już go znam, ale no jeszcze, jeszcze go na pewno nie znam. Więc przechodzę do kolejnej rundy i do stworzenia nowej propozycji. Wiem na pewno, że żółta będzie albo trójką, albo wyższą niż trójką, więc weźmy sobie żółtą trójkę na pewno. Wiemy, że fioletowy będzie nieparzysty. To weźmy sobie jedynkę. No i teraz jeszcze przy niebieskim wiemy na pewno, że nie będzie dwóch czwórek, ale może będzie jedna czwórka, więc w sumie może sprawdzę jeszcze raz niebieski. Dobra, teraz sobie zaproponowałam cztery, trzy, jeden. Zanotuję tutaj. No i teraz trzy karty w weryfikacji. Zacznę sobie od tej karty może przy weryfikatorze A, żeby sprawdzić z tym żółtym, jak to będzie. Przykładam i jest sukces. Więc sobie tutaj zanotowuję przy A, że to jest sukces, co oznacza, że żółty będzie na pewno trójką. Więc tutaj sobie to o, za pamięci weźmiemy w kółko. Więc na pewno to będzie to. Odkładam kartę. Weźmy sobie teraz może, sprawdźmy D. D nam mówi, pozwala zweryfikować, którego koloru cyfra jest mniejsza od pozostałych. Ja w mojej propozycji dałam najmniejszą tutaj fioletową. Zobaczymy, jaka będzie odpowiedź komputera. Odpowiedź to jest X, czyli przy D sobie zaznaczamy X, czyli na pewno fioletowy nie jest mniejszy od pozostałych, czyli ta opcja na pewno została w tym momencie wykluczona. Odkładamy i jeszcze trzecią kartę mogę sprawdzić. To jest pytanie, czy chcę zadać jeszcze jedno pytanie. To mi jest na pewno już niepotrzebne, bo tutaj wiem, że fioletowy będzie nieparzysty, więc B nie ma co sprawdzać, ale sprawdzimy sobie liczbę czwórek, czyli C. Weźmiemy, wkładamy i jest sukces, czyli przy C sobie zaznaczamy ptaszka, co oznacza, że na pewno jedna czwórka jest w kodzie. Jedna czwórka, czyli pozostałe opcje zostały w tym momencie wykluczone, więc sobie tutaj przy C mogę napisać, że jedna czwórka.
Będzie. Um, przy B mogę sobie na przykład tutaj odnotować, że na pewno jest nieparzysta. Te notatki możecie sobie robić jak chcecie, tak żeby Wam miały pomóc. Odkładamy karty. No i teraz muszę zadecydować, czy odgaduję, czy przechodzę do kolejnej rundy. I co ja tutaj wiem na ten moment? Wiem, że fioletowy jest nieparzysty i na pewno nie jest najmniejszą wartością. Wiem, że jest też jedna czwórka i wiem, że żółty jest trójką. W takim razie już wiem, jaki jest kod, bo żółty na pewno jest trójką. Mamy na pewno jedną czwórkę w kodzie, ale tą czwórką nie może być fioletowy, ponieważ fioletowy wyszło, że jest wartością nieparzystą, więc na pewno to nie będzie czwórka, czyli czwórką musi być niebieski. A z tego sprawdzenia wyszło, że fioletowy na pewno nie jest mniejszy od żółtego i niebieskiego, więc musi być wartością większą, skoro nie jest mniejszą, więc wychodziłoby na to, że jest piątką. Więc mam cztery, trzy, pięć. cztery, trzy, pięć. Mogę sobie tutaj odnotować, że to jest w tym momencie moja odpowiedź. No i jeżeli podejmuję właśnie udzielenia tej odpowiedzi, sprawdzam w instrukcji, tutaj oczywiście Wam już nie będę pokazywała rozwiązania, zasłaniam w tym momencie, ale tak to byśmy tutaj sprawdzili. Ja sobie poza kadrem sprawdzę, cztery, trzy, pięć. Zgadza się, to jest prawidłowy kod na zagadkę numer dwa. Więc w ten sposób wygląda to dedukowanie, wykluczanie, wykluczanie opcji. Jak widzicie, zrobiłam to w sześciu ruchach. Oczywiście w tych trudniejszych zagadkach jest więcej weryfikatorów, więcej tych kart, kryteriów porozkładanych. Te zagadki są o wiele, wiele trudniejsze, więc tak wygląda rozgrywka w Turing Machine. Dzięki za wysłuchanie. Dajcie znać oczywiście, czy lubicie takie gry dedukcyjne, czy jesteście tym tytułem zainteresowani, a może już mieliście okazję zagrać, bo zdecydowanie jest to tytuł, który w zeszłym roku, jak wyszedł oryginalnie na Essen, zrobił dużo szumu. No i teraz jak wychodzi polska edycja, to widzę, że ten szum nadal trwa. Dzięki za wysłuchanie, do następnego, cześć!